Siemaneczko, z tej strony Satori, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale. A mianowicie będzie to seria ze Skywarsów na serwerze Jasia. Link będziecie mieli w opisie. Dobra. A na pierwszego już zabiliśmy.
Good job.
A, tu jest druga skrzynka, dobra. Takiego, o, Enderperła zarobiście. Na środek się na pewno nie tepniemy, bo jest tam jakiś już koleś. Też ich trzech. Polecimy sobie na górę. Widać, mają sojusz.
Good job.
Dobra, widzimy się przy następnej arence. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence. Aha, i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że ta seria, czyli takie minigierki, będzie miała jakby dwie części. Jedna część będzie ze Skywarsów, druga część będzie z The Wallsów. Skywarsy będą się pojawiały w każdy wtorek, a The Wallsy w czwartek. Ponieważ jest teraz szkoła i mam bardzo dużo nauki, a nie chciałbym jej trochę zawalić. Zaczynamy. A co my tutaj mamy? O, zarobiście. Tylko jakby trafił nam się lepszy mieczyk. Trafimy? Ja. Może pójdziemy do tego gościa. Albo awczy. No, awczy. Więc nie mieliśmy co tutaj bardzo się starać. No co to takiego miał? <laughs> Widzimy się przy następnej arence. Dobra, jesteśmy już na trzeciej arence. Myślę, że dzisiaj zrobimy tak z 4-5 arenek. Zależy, jak nam wypadnie w czasie. No dobra, nas jest tutaj chyba 10. Na 10 też mam dwa wolne miejsca. Spróbuję szybko do niego dojść. Szybko wziąć do skrzynek, do niego dojść i wtedy pójdziemy na środek. Bo na pewno na środku będzie ich bardzo dużo, bo to jest mała mapka. Kurde, dobra, jeszcze 18 sekund do rozpoczęcia rundy. Przegraliśmy na razie dwie rundy. Aha, i ogólnie zbliżają się święta, więc będzie jakaś seria świąteczna. Więc możecie się na to szykować. Z bardzo fajnym odcineczkiem. Już mam na niego pomysł. Czemu ma skrzynkę? <laughs> Nie. No co to ma być? Nic nie mam. Ej. No kurde, dobra, czekajcie, może tutaj. Nie, mieliśmy jedną skrzynkę, a nie?
Tu jest druga, ja! Okej. Okay. Nic dobrego. Tutaj mamy jajka, śnie. Eszki! O matulu. Może spróbujemy zrobić? Może ja spróbuję tak... No. No nie mam był bliżej, to zostałem, to po co ja go w ogóle tak strącałem. Dobra, zbijemy sobie lód.
Good job.
Dawaj. Fuck. Nie, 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 nie spadaj, dobra. Nie! Nie jesteśmy. Dobra, nie zginęliśmy. Uff, taki fart. Nawijamy się szybko do góry. I myślę, że ktoś będzie na naszej wyspie. No, ktoś jest na naszej wyspie, spoko. O, <laughs> naczaj się na mnie.
Gay!
Jaki skubany! No mogę sobie przeżyć. No. Jest!
Good job.
Nie ma tak łatwo. Miło cię widzieć, panie. Nie no. Myślałem. Ja pier... Dobra, widzimy się przy następnej arence. Wow, jesteśmy już na ostatniej arence. I jak widać, jest tutaj śnieg, czyli taka mapka bardziej świąteczna. No tutaj lizak. Dobra. Na razie 5. Za 35 sekund wystartuje gra. Przegraliśmy na razie 3 rundki. Myślę, że chociaż ta nam wyjdzie, no. Aha. To do tej świątecznej serii. I powiem wam tyle, że to będzie jeden odcinek będzie parkour. Nie ma skrzynka? Jak myślałem. Ja pierdolę. Myślę, że spadłem. Dobra. Teraz gdzie tu pójść do tego gościa. Jedziemy tam w ogóle? Dobra. My się żegnamy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć!